Witam w kolejnym odcinku. Ja już rozładowałem, wyjeżdżam z gospodarstwa. Zwróciłem nawóz. I jak wspominałem w poprzednim odcinku, jadę na K G H M ładować. I z tym będę jechał w okolice Mławy. Już coś na sy miejscowość, nie pamiętam dokładnie. Tam byłem już, ale nie pamiętam <clears throat> nazwy. O, bateria słaba. No dobrze. Zaraz podładujemy. No i do jazdu zostało gdzieś siedemdziesiąt kilometrów. Więc myślę, że <clears throat> koło godziny jedenastej będę na miejscu, a mam godzinę dziewiątą, ósmego września. Więc do zobaczenia później. Będę bliżej K G H M-u, to się odezwę. No jestem na K G H M-ie. Idę się zameldować. Ładnie słoneczko świeci. I myślę, że dane wszystkie są poprawne, zgadzają się. Najważniejsze, że są. No i będę wjeżdżał, ładował. Tam już yy, robotę tak na dziewięćdziesiąt procent mam już dograną. Następną, jak się jutro rozładuję, mam jechać do Ciechanowa, załadować się papierem toaletowym i tego samego dnia o dziewiętnastej na Carrefourze rozładunek w Będzinie. Dobra, to zamelduję się później. No i załadowane. Nareszcie wyjeżdżam. Taki miszmasz. I czerwoną, i niebieską mam walcówkę, i kurna żółtą jeszcze. A tą czerwoną jeden krążek trzeba pięcioma pasami spiąć. Reszta może być pojedynczo, a ten jeden musi być pięcioma pasami, czyli kurde jakoś tak dziwnie w ósemkę się jeden pas bierze, czterema się to naciąga i tak jest. Głupota. Wystarczyłoby trzy pasy założyć na jeden krążek, na ten pierwszy, ścisnąć, dopierdzielić do gleby, no ale dobra, se tak życzą, no to cóż tam dyskutować. Jadę czterysta, czterysta dwanaście kilometrów. czterysta dwanaście kilometrów pokazuje. I pędzimy. To na Głogów. Z Głogowa na Leszno, Konin. A i w górę, na Warszawę.
Halo, halo, witam, dzień dobry, dzień dobry, w czwartek rano o ósmej trzydzieści. Ja niedawno ruszyłem. Moi drodzy, piętnaście minut temu ruszyłem. Tak, no trochę późno. No ale to jest, yy, wymagał tego, yy, wymagał tego plan na dzisiaj. Yy, w czym rzecz? Ja dojeżdżam już w sumie do rozładunku, jeszcze siedemnaście kilometrów mi zostało do dojazdu. siedemnaście kilometrów. Yy, rozładowuję, jadę do Ciechan- Ciechanowa, tak jak wspominałem. Tam będę ładował, nie drzyj się. O dwunastej mam awizację załadunku. O dwunastej mam załadunek, ładuję to i na dziewiętnastą rozładunek mam w Będzinie. Więc no dzisiaj będzie trzeba trochę pojeździć. No i chodziło właśnie to, żebym miał czas na wjechania na rozładunek, żeby rozładować. No i no, będę dzisiaj cisnął też, żeby mi dali już coś na poniedziałek, bo jeśli się ja rozładuję, to jeszcze sobie podjadę pod załadunek. Zresztą nie musiałbym, ale sobie jeśli będę miał czas i w miarę szybko mnie rozładują, no to, to sobie podjadę. Bardzo fajnie byłoby, gdyby to była Wosana z Turowa. Fajnie byłoby. Chociaż z Olkusza ten Spedimex też by wcale, czy Velvet wcale bym też źle go nie potraktował. No i tak właśnie się sytuacja przedstawia na dzień dzisiejszy. Upier auto mam bardzo strasznie, że aż wstyd na niego i nie chce się, no wstyd za, za mnie, że mi się nie chce, nie chciało, no, no tak jak mówiłem, no nie to, że mi się nie chciało, po prostu nawet chęci miałem, owszem, ale nie było, nie było karchera, bo został pożyczony. <clears throat> Więc no... A czasu na myjnie też nie ma. No ale dobra. Więc co tutaj abstrahując od tego, no to yy, powracając do tematu. <clears throat> Taki mam dzisiaj plan.
No i moi drodzy, jestem na miejscu. Właśnie wjechałem, ustawiłem się, idę odpinać yy, te krążki, plandekę, rozładowywuję i spierdzielam dalej. No i takie oto to krążki. No już wiecie, jak wyglądają te krążki miedziuchy. To jest żółta, trzy niebieskie i jedna czerwona, jakaś odmiana. O, już słyszę, że wózek, wózek odpalił, więc będę ściągał. Ja zwijam dalej pasy, porządkuję naczepę. I tyle, i dalej trzeba pracować. I kochani, pozdejmowane, pędzę na załadunek. Może, może jakoś uda się załadować to szybko i sprawnie. No i moi drodzy, jestem już na Prokterze. Podstawiłem się pod rampę. Idę, zostawię yy, klink podłoży. Muszę zostawić kluczyki na rampie. Yy, no i co więcej, linkę rozciągnąć i czekać, aż zaczną ładować. Dobra. A, tu są miejsce na kluczyki. Dobra. Idziemy rozciągać linkę. No, wyrobiłem się. Na dwunastą miałem, jest za minutę dwunasta. Teraz lineczka i poszedłem. No i już ładuję. Zdążyłem tylko linkę rozłożyć. Do połowy przeciągnąć, już zaczęli ładować. Elegancko. Pasuje mnie to. No i kochani, załadowałem. dwunasta czterdzieści osiem. Podjeżdżam pod bramę wyjazdową. Tu będę zaplombowany i będę mógł dalej pędzić. Teraz muszę jeszcze gdzieś zatankować. Będę musiał zatankować. Była mała awaria korka od zbiornika i nie jest jeszcze wymieniony. Więc Trzeba dotankować. Dobra. Odezwę się z trasy gdzieś. Będę miał dużo czasu. Może załadują wcze- rozładują wcześniej. No i zobaczcie. Ja jestem już w Będzinie. Stoję już pod rampą. Pół godziny nie minęło od momentu zarejestrowania się. Wezwali mnie pod rampę. Ale ile się tu zejdzie, to nie mam bladosianego pojęcia. Wiem, że muszę coś zjeść, bo mnie zaczyna ssać. I to bardzo. No i nie mam dalej nic roboty. Będę musiał tutaj nocować. Jak mnie rozładują, wyjadę. Ustawię się, jak będzie miejsce wolne i do jutra będę stał. I jutro piątek, piąteczek, piątuniu i trzeba wracać. No dobra. To słyszymy się później.
The next day.
Halo, dzień dobry w piątek, piąteczek, piątuniu. <clears throat> Yy, ja jadę na załadunek, ale jest godzina dziesiąta trzydzieści. Dopiero dziesięć minut temu ruszyłem, bo nie było nic roboty. Jakiś w moim kierunku przejazdem czy cokolwiek. Jadę na Arcelora do Bytomia załadować. Ciekaw jestem, jak tam pójdzie i o której uda się wrócić do domu. To jedna wielka niewiadoma. No lipnie, lipnie, bo kurde o godzinie siódmej, siódmej to już mi pauza wyszła. A i tak. Jak na piątek to nie drzyj się. To lipa straszna. Ej. Jakie coś tam jest na szybie rozklapione. No. Musiał przemyć. Dobra, moi drodzy, będę na Arcelorze, będę wiedział, jaka tam kolejka, ile ładują, co i jak, to będę się meldował.
Many hours later.
Halo, moi drodzy. Jestem, jestem. Miałem się odezwać na załadunku, ale tam kurde, kamer, wszystkiego naciepane. Później zabezpieczyć towar, jechać. A to jeden zadzwonił kolega, drugi, trzeci i tak zleciało. No ja już prawie dojeżdżam do bazy.
W poniedziałek będę miał co robić, bo yy, na Bartoszyce będę jechał. Na Bartoszyce z Arcelora ze stalą, więc no jest kawałek. Nie wiem, nie patrzyłem jeszcze ile tutaj kilometrów tego wszystkiego. A zresztą zobaczymy ile będzie tego wszystkiego. Barto... Szyce, Bartoszyce. Dobra, tam ulicę to sobie później powbiję. Bartoszyce. Nowa trasa. E, trzysta osiemdziesiąt kilometrów. trzysta osiemdziesiąt kilometrów mam do Bartoszyc. No, to będzie co robić. No, ale to dopiero w poniedziałek i w kolejnym odcinku, bo na tą chwilę żegnam się z wami. Życzę miłego weekendu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I trzymajcie się, cześć!